Tutaj wspólnie z panami z policji wpadliśmy na pomysł, że trzeba trochę no, zwiększyć bezpieczeństwo dla pań, nauczyć ich bronić się przed różnymi napastnikami. No bo wiadomo, nie każdy, nie każdy umie się obronić, różnie to z tym bywa. Chcemy nauczyć takich podstaw, jak się zachowywać, jak sobie radzić w trudnych sytuacjach.
W ramach spotkania, na którym byliśmy, funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Lubartowie przeprowadzili szkolenie z zasad udzielania pierwszej pomocy.
Skupiamy się na zmyśle najważniejszym, czyli na wzroku, na obserwacji ruchu klatki piersiowej. Dlaczego z tej pozycji? Ponieważ z tej pozycji macie, drogie panie, um, jedyną możliwość ocenienia, czy ta klatka piersiowa się unosi, czy się nie unosi.
W ramach warsztatów odbywają się również spotkania z funkcjonariuszami policji.
W Firleju bierze udział czterdzieści trzy panie, również czterdzieści trzy panie bierze udział w Kocku.
Zadbanie o bezpieczeństwo własne, umiejętność obrony oraz udzielenie pierwszej pomocy są bardzo ważne, szczególnie w miejscowości turystycznej, jaką jest Firlej.
Chcemy w tych paniach wyrobić takie poczucie bezpieczeństwa. Po to robimy te warsztaty, aby te panie mogły w, ewentualnie w sytuacjach no, zagrażających nawet zdrowiu i życiu, tak jak dzisiaj, odnaleźć się, mogły udzielić pierwszej pomocy, ale wcześniejsze warsztaty były z samoobrony, więc mogły się obronić.
Zainteresowanie warsztatami było bardzo duże, a warto było wziąć w nich udział, co potwierdzają same uczestniczki.
Myślę, że na pewno te zajęcia są bardzo potrzebne. Prowadzone są w sposób taki e, lekki, e, z nutką troszkę śmiechu, prawda? Natomiast e, przekazywane są bardzo pożyteczne rzeczy. E, I myślę, że nawet jeśli w jakichś takich sytuacjach e, podbramkowych nie zadziałają e, te wyćwiczone nasze ruchy, które tutaj tak skrzętnie pan e, instruktor pokazywał, to na pewno coś zostanie w głowie i jakiś tam odruch zadziała, co być może uratuje komuś czy życie, czy zdrowie, czy, czy w jakiś inny pozytywny sposób się przyczyni, prawda, żeby gdzieś tam dobrze, mm, nie stało się coś złego.